Cześć, witajcie w kolejnym tutorialu na kanale Just.ovieczka. Ja mam na imię Justyna, prowadzę ten kanał, a także konto na Instagramie o tej samej nazwie. W dzisiejszym tutorialu chciałabym Wam pokazać, jak wygląda moje aktualnie ulubione nabieranie oczek, czyli Old Norwegian Cast On albo German Twisted Cast On, czyli tłumacząc na nasze staronorweskie <laughs> nabieranie oczek, które po prostu jest nie bardzo elastyczne, ale bym powiedziała wystarczająco elastyczne, na tyle, żeby na przykład w ten sposób zaczynać skarpetki. Tutaj macie właśnie skarpetkę zaczętą tym sposobem, kolejną skarpetkę zaczętą tym sposobem właśnie, a także trwającą właśnie pracę <laughs> nad mitenką. Tutaj także jest ten sposób nabierania oczek. I zobaczcie sobie, na ile on jest elastyczny. On nie jest bardziej elastyczny niż dzianina. On jest tak samo elastyczny. Widzicie? Tutaj niewiele bardziej mogę rozepchać tą dzianinę niż to, co jest tutaj. I właśnie ten sposób będziemy sobie ćwiczyć. Ja te oczka zawsze nabieram tymi samymi drutami, którymi później robię resztę tej dzianiny. Także tutaj 3 mm, tutaj 4 mm, a tutaj chyba 4,5. Także nabieram oczka na te same druty, którymi później przerabiam całą robótkę. Całość pokażę Wam na włóczce Drop Fiesta, to jest kolor Karnawał 27 i na drutach 3 mm. I od czego zaczynamy? Przede wszystkim zostawiam sobie właśnie ten długi ogonek włóczki, który będzie tutaj od naszej strony, ja jestem tutaj, i kładziemy go sobie na tych dwóch palcach, na kciuku i na palcu wskazującym. Tu mamy ogonek, przypominam, tu mamy nitkę idącą od motka. Tu położę motek, to może będzie bardziej jakoś tak do zapamiętania. I łapiemy te dwie końcówki, już tutaj łapiemy razem i trzymamy. Pierwsze oczko to u mnie zawsze jest nie supełek, a po prostu takie nawinięcie włóczki, czyli od góry kładziemy drut i po prostu przekręcamy.
Trzymamy to nasze pierwsze oczko, czyli po prostu to nawinięcie. Trzymamy paluszkiem na drucie, żeby nam się nie spadało. I naszym drutem przechodzimy pod tą pętelką, którą mamy na kciuku. Pod spodem i zahaczamy o tą niteczkę dalej. Ona się wydaje być, nazwijmy ją środkową, tak? Bo jest pomiędzy obiema tymi zewnętrznymi. Od spodu, od góry przekręcamy i łapiemy niteczkę od motka. Przechodzimy przez pętelkę i puszczamy pętelkę. To jest nasza pierwsza, a właściwie drugie oczko, ale pierwsze zrobione tą metodą. I jeszcze raz pokazuję powolutku. Od spodu zaczepiamy o dalszą niteczkę, przechodzimy pod pierwszą niteczką, przekręcamy, łapiemy nitkę od motka i przechodzimy przez powstałą pętelkę. Puszczamy z kciuka pętelkę, zaciągamy, o tak zaciągamy i w ten oto sposób znowu mamy nitkę, tą końcówkę na kciuku. Mamy już 3 oczka. I co? Robimy jeszcze raz. Omijamy całość pod spodem, to co mamy na kciuku, łapiemy za dalszą niteczkę od góry, pod spodem, zaczynamy tutaj przekręcać i mamy pętelkę, przez którą przewlekamy tą niteczkę od motka. I hyc, przepuszczamy przez nią, zaciągamy kciukiem, tym samym mamy już ponownie na palcu tą pętelkę i mamy już 4 oczka. I ponownie zrobimy teraz, które czwarte oczko, czyli pod spodem tego, co mamy na kciuku, zahaczamy o dalszą niteczkę, drut. Drut przechodzi pod pierwszą niteczką, tutaj już palec nam się ugina, robi się pętelka, łapiemy nitkę od motka, przechodzimy pomiędzy tutaj tymi, puszczamy to, co na kciuku, bo musimy zaciągnąć, kciukiem zaciągamy i znowu mamy nitkę na kciuku. I ostatni raz, tutaj już mam 5, szóstą pokażę, czyli pod spodem łapiemy dalszą nitkę, przechodzimy przez środek pętelki, palec tutaj już nam się odgina, żeby ta włóczka z niego spadła, ta pętelka, łapiemy nitkę od motka i przepuszczamy ją przez tą pętelkę.
Spuszczamy z paluszka. Już. Teraz pokażę może szybciej, bo ogólnie to się szybko <laughs> robi, tylko ja powoli pokazuję. Czyli tutaj trzymamy sobie pod spodem, łapiemy nitkę dalszą, łapiemy nitkę od motka, przeciągamy przez pętelkę i zaciągamy. I ja sobie teraz szybciutko zrobię więcej oczek i pokażę Wam, jak je przerabiać. Ok, powiedzmy, że mam już nabrane tyle oczek, ile potrzebuję. Teraz chciałabym to nabranie oczek przerabiać w okrążeniach. Czyli przekręcam sobie robótkę. Teraz już niteczki mam z tej strony, z której potrzebuję, żeby przerabiać. I chcę wyciągnąć sobie z połowy tutaj żyłkę, bo będę przerabiać oczywiście Magic Loopem, bo to jest, powiedzmy, załóżmy, że chcę, <laughs> ojejku, ciężko, że chcę robić skarpetkę, więc mały obwód muszę robić Magic Loopem. I teraz wpycham tutaj w te oczka z powrotem drut, przede wszystkim tutaj w ten początek nabierania oczek, pamiętacie, przekręcone tutaj pierwsze oczko i wyciągam drut tu, gdzie są niteczki. Biorę sobie końcówkę włóczki, tą od motka, nie tą końcówkę, tylko nitkę od motka, bo nią będę przerabiała. Sprawdzam, żeby mi się tutaj nic nie przekręciło, żeby był brzeg o tu. Jest wszystko w porządku. I zaczynam sobie po prostu przerabiać w okrążeniach i w oczka wbijam się od tej strony. Nabieram włóczkę i przerabiam. Trochę mi to idzie koślawo i kwadratowo, <laughs> gdyż bardziej Was widzę w podglądzie niż to, co robię rękami, ale damy radę. Pamiętajcie też, żeby tutaj tych oczek nie nabierać zbyt ciasno, ponieważ jak nabierzecie zbyt ciasno, to tym mniej elastyczne to wszystko będzie. Także przerabiamy sobie dalej. Tak nabieramy prawe oczka, a lewe oczka nabieramy wbijając się tutaj w środek i w ten sposób. Tutaj prawe, bo powiedzmy, że robimy ściągacz, a tutaj lewe. Czyli w środeczek. Ojejku.
I przerobione, tak? Tutaj po prostu musicie mocniej ściągnąć. No niestety ja to wszystko widzę w podglądzie. I tak oto umiecie już nabierać oczka staronorweskim sposobem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne tutoriale, a także podcasty. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do kliknięcia napisu guziczka subskrybuj albo nawet kciuka w górę, napisania komentarza ze swoimi wrażeniami. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!